Kochane lektorki i lektorzy, Zespół Fundacji Słowo i Kropka serdecznie Wam dziękuję za wsparcie projektu Nasze Czytanie Lektury Szkolne. To dzięki Wam powstało to unikatowe nagranie powieści Stefana Żeromskiego Syzyfowe prace. Jesteśmy bardzo wdzięczni za każde nagrane słowo, Wasz czas, pracę i serce, które włożyliście w nasz wspólny projekt. Dodajecie nam wiatru w skrzydła oraz impuls do dalszego działania. Pięknych głosów użyczyli Magdalena Bocianowska, Daria Bogusz, Krzysztof Buratyński, Róża Cieślińska-Dziekiewicz, Paweł Chudzio, Robert Fraś, Magda Gaweł, Agnieszka Grębosz, Mateusz Grydlik, Łukasz Klinke, Małgorzata Lipman, Aleksandra Lis, Wojciech Masiak, Natalia Mirowska, Alek Pawlikowski, Alan Pawletta, Jakub Śliwiński, Arkadiusz Woźniak i Paweł Zieliński. A oto nasi patroni. Prezydent miasta Poznania Jacek Jaśkowiak, Powiat Poznański, Wydział Nauk Politycznych i Dziennikarstwa UAM w Poznaniu. Patroni medialni. Polscylektorzy.pl, Mobilat, Powiatowa 17, Głos Wielkopolski, Nasze Miasto.pl, Radio Emaus, Polska24.pl, Radio Afera, Codzienny Poznań.pl. Partnerzy Sigmeo, Polakpotrafi.pl, Music Store, Kawiarnia Kultura, Poznańska Fundacja Artystyczna, Flow Agency, Spółdzielnia Mieszkaniowa Osiedle Młodych oraz bardzo dziękujemy.